Dobry, dzień dobry. W ostatnich latach bardzo popularne zrobiło się detoks z kolendry i chlorelli, taki od metali ciężkich. No i niektórzy mają trochę problem, żeby kupić raz, żeby tego było dużo i tanio, tej kolendry, a dwa, żeby to była wartościowa. Skoro traktujemy to jako detoks, jako leczenie, no to warto, żeby to była kolendra ekologiczna. A druga sprawa, że to jest pędzone, czyli w szklarniach e, uprawiane na nawozach sztucznych, tak żeby tego było szybko i dużo. A ja uprawiam moją kolendrę ekologicznie na moim polu, gdzie stosuję kurzak, czyli obornik e, od moich kurek oraz od moich królików. Jest to oczywiście wszystko ręcznie pielone i no i warto, warto, czy się chce na detoks, czy chce się jako przyprawę, to zapraszam. Można to od razu pójść za ciosem i zamówić bez płacenia u mnie na stronie, a potem jak już to zacznie rosnąć, to będę się odzywał i będzie można sobie zakupić. Ja to wyrywam z korzonkami, że to także mimo, że ona jest delikatną roślinką, to spokojnie dociera niepowiędnięte do klienta. Gdybym ja był w sytuacji, że nie mam kolendry, to na pewno z tego paczki, z takiej kolendry, którą ja sprzedaję, byłbym bardzo zadowolony co do ilości i co do jakości. Zapraszam.